Rozmowa Elki, Piotr Krażewski. Dzień dobry. W naszym studio Tadeusz Kielan, naczelnik Wydziału Infrastruktury Urzędu Miejskiego w Lubinie. Kłaniam się panu.
Dzień dobry.
Panie naczelniku, zima nie była zbyt łaskawa dla dróg. Raz, że długa, a kiedy się tak naprawdę skończyła, to od dwóch tygodni mamy codziennie rano koło południa przejście temperatur poniżej zera, powyżej zera i tak w kółko. Z tego co pamiętam, kiedyś rozmawialiśmy, jest to najgorsza z możliwych sytuacji dla dróg.
Tak, dokładnie. Tak jak pan redaktor powiedział, zima mm, nie była łaskawa, wręcz sroga, pozostawiła skutki po sobie. Zresztą prawdopodobnie to jeszcze jakiś czas potrwa. A skutki w postaci licznych nierówności, wręcz dziur. A i szacujemy, że jeżeli chodzi o metry kwadratowe, to jest to na dzisiaj przynajmniej około piętnastu tysięcy metrów kwadratowych, czyli mniej więcej trzy razy tyle, co w poprzednich porównawczych okresach. I rzeczywiście to przejście przez zero, czyli w dzień temperatury dodatnie, w nocy ujemne, kiedy woda zamarza i rozsadza nawierzchnię, są no, najbardziej drastycz-, drastyczne i szkodliwe dla dróg.
Budżet miasta jest przygotowany na naprawę tych dróg?
No można powiedzieć, że tak, chociaż nie do końca, dlatego że zarezerwowaliśmy pie-, środki finansowe na remont piętnastu tysięcy metrów kwadratowych, czyli tyle, na ile szacujemy, że dzisiaj jest dziur, ale mm, myślę, że w jak najszybszym okresie uda nam się je wyremontować, powiedzmy, że w okresie miesiąca, półtora, ale przed nami jeszcze cały rok. Także na dzisiaj mam zarezerwowanych około półtora miliona złotych na ten cel, natomiast będę wnioskował do prezydenta o zwiększenie tej kwoty co najmniej o kolejny milion.
Panie naczelniku, jak się jeździ po drogach i nie ma tutaj znaczenia w cudzysłowie kolor tej drogi, czy ona jest prezydencka, czy powiatowa, czy wojewódzka, czy krajowa, wszędzie się to widać. Na miejskich drogach ulica Kościuszki, stan fatalny. Rejon ulicy Skłodowskiej też pojawiają się dziury. Kolejowa, Odrodzenia. Na Odrodzenia w tamtym roku były też wykonywane pewne prace, ale no nie wszystko da się zrobić. Kiedy kierowcy mogą oczekiwać poprawy tego stanu dróg po tej zimie? Kiedy zakończycie pracę i ile ekip się kręci po mieście, naprawiając te wyboje i dziury?
Tutaj, jak powiedziałem, pr-, przewidujemy, że około miesiąca, ewentualnie półtora, y, uporamy się z tymi dziurami, które widzimy dzisiaj. Pewnie będą jeszcze kolejne, ale mam nadzieję, że również z nimi sobie poradzimy w szybki sposób. Natomiast, y, no, część z tych ulic, o których pan tutaj wspominał, jak na przykład ulica Kościuszki, oczywiście ten remont bieżący i te dziury, które są najbardziej, które najbardziej zagrażają kierowcom, zostaną natychmiast naprawione. Natomiast, y, ulica Kościuszki jest przewidziana do y, kapitalnego remontu, tak można powiedzieć, w tym roku, a remont ten miałby polegać, będzie polegał na jej przebudowie, czyli ułożeniu nowej nawierzchni na całej długości, łącznie z wymianą krawężników. I będzie to pierwszy...
Czyli nie rezygnujecie z tego planu, który w tamtym roku miał być wykonany przy wsparciu pieniędzy zewnętrznych.
Tak, no nie rezygnujemy, z tym, że no stać nas tylko na realizację, wykonanie pierwszego etapu w tym roku.
Czyli można powiedzieć, że bez bajerów, bez pobocza, bez zieleni na razie, bez chodników, tak?
Natomiast
Sam, sama droga i to, co jest pod nią.
tak, to w drugim etapie, jeżeli chodzi o, o pas drogowy poza jezdnią. Natomiast w tym roku tylko jezdnia razem z krawężnikami i myślę, że to jest najważniejsze, bo tego kierowcy oczekują no, równej, bezpiecznej nawierzchni drogi.
Ten remont będzie się wiązał również z wymianą podziemnych sieci. Ten ciężar bierze na siebie miasto, czy nasze przedsiębiorstwo wodociągowe?
Ten ciężar bierze na siebie Miejskie Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji, które w ramach stosownego, podpisanego już wcześniej porozumienia przy okazji tego remontu albo przed tym remontem dokładnie wykona remonty swojego uzbrojenia, czyli sieci wodociągowo-kanalizacyjnej w tej drodze.
W budżecie miasta na remont tej drogi ile mamy pieniędzy?
Około pięciu milionów złotych w tym roku.
Kiedy możemy się spodziewać, że ulica Odrodzenia Kolejowa zostanie rozpoczęta? To jest też program, który przygotował, miasto przygotowywało od kilku lat.
Tak, odpowiedź na to pytanie nie jest prosta, dlatego że mm, jest to uzależnione od kilku czynników, yy, ale najważniejsze jest to, że kończymy opracowanie dokumentacji technicznej yy, i za chwilę będziemy mieli również pozwolenie na przebudowę tej ulicy. Natomiast yy, ten remont rozpoczniemy wtedy i tylko wtedy, jeżeli yy, uzyskamy pieniądze zewnętrzne. Mam tu na myśli R P O, do którego złożyliśmy stosowny wniosek. No i jest bardzo duża nadzieja, że te pieniądze otrzymamy.
Na którym miejscu jesteście, jeżeli chodzi o listę rezerwową?
Na lis- jeżeli chodzi o listę rezerwową, to jesteśmy w programie tych tak zwanych schetynówek i tutaj trzeba by powiedzieć o ulicy Kruczej.
Ulica Krucza.
Natomiast jeżeli chodzi o, o, o ulicę Odrodzenia i Kolejową, ona będzie realizowana pod warunkiem, że dostaniemy środki zewnętrzne z R P O.
Ulica Krucza w tym roku ma szansę na realizację?
Tak, to jest też duży, drugie duże zadanie drogowe, podobnie jak ulica Kościuszki. Przewidujemy tam remont na całej długości, czyli ułożenie nowego dywanika wraz z wymianą krawężników. A w kolejnych etapach pas drogowy, czyli chodniki, ścieżki rowerowe, zagospodarowanie zielenią.
Panie naczelniku, na terenie miasta obserwujemy wzmożony ruch inwestycyjny, tak to określę. Chodniki, drobne zatoki. Wynika to z obecnych planów tegorocznych urzędu, czy to jest kończenie tego, co w tamtym roku nie udało się zamknąć, bo przyszła zima?
No w tym momencie jest to, że tak powiem, realizacja, dokończenie tych zadań, których nie udało się zrealizować w ubiegłym roku z powodu ogromnych mrozów, które przyszły pod koniec roku, czyli realizujemy zadania w ramach umów zawartych jeszcze w zeszłym roku, a myślę tu o dwóch zadaniach. Chodnik przy ulicy Słonecznej, jak również dokończenie budowy parkingu przy ulicy Cmentarnej.
Drogi podobno nie są polityczne, ale odrobinę polityki musimy zahaczyć. Starostwo powiatowe złożyło skargę na prezydenta a propos pieniędzy, których miasto nie przekazało starostwu na wsparcie remontów dróg powiatowych na terenie miasta. To była inicjatywa prezydenta sprzed ponad dwóch lat, która do dzisiaj nie została zrealizowana. No, z tego, co czytamy w dokumencie, wynika, że no, nie do końca wiadomo, kto jest winnym tej sytuacji, ale faktem jest, że pieniądze nie popłynęły. Dlaczego?
Pieniądze nie popłynęły dlatego, bo po prostu tych pieniędzy nie było, także prezydent nie mógł przekazać czegoś, czego nie miał i po prostu nie miał fizycznej możliwości, żeby tę uchwałę zrealizował. Bo radni owszem podjęli dwie uchwały. Pierwsza mówiąca o tym, że trzeba przeznaczyć na pomoc
W tamtym roku trzy i pół miliona złotych.
trzy i pół miliona złotych w ubiegłym roku na pomoc powiatowi w przebudowie dróg powiatowych. Natomiast kilka minut później już nie podjęli uchwały o zaciągnięciu kredytu, gdzie były zarezerwowane środki właśnie na ten cel. Także absolutnie jest to dla mnie niezrozumiałe, chociaż na komisjach przed sesją moi współpracownicy tłumaczyli radnym, jak sprawa wygląda, jednak oni postanowili yy, no stwierdzić, że skarga jest zasadna, co jest dla mnie absolutnie niezrozumiałe, wręcz kuriozalne.
Panie naczelniku, jest szansa, aby miasto i powiat porozumiały się w sprawach drogowych?
No myślę, że
Spór na różnych niwach trwa od wielu miesięcy.
tak. No myślę, że oczywiście, że jest, do tego absolutnie nie można wykluczyć, tylko, tylko obie strony muszą chcieć. I ja tutaj mam gdyby ogromne jakieś wątpliwości i nie wierzę w szczerość intencji e, władz powiatu, bo zadziwiającym jest fakt, że z jednej strony mm, próbuje się wręcz utopić prezydenta poprzez włączenie się w kampanię referendalną o, dotyczącą odwołania prezydenta, a kiedy to nie, nie udaje się, to dosłownie następnego dnia składa się propozycję współpracy, yy, stawiając jednocześnie kilka warunków nie do przyjęcia, bo jak można, no właśnie między innymi to, o czym wspominaliśmy przed chwilą, jak można przekazać pieniądze, które, yy, które się po prostu nie ma. I ja uważam, że, yy, że ta współpraca mogłaby być, tylko naprawdę trzeba chcieć. To jest najważniejsze. A widać z tego, że, że nie wszyscy, nie wszyscy do tego dążą. I myślę, że ja osobiście jestem bardzo zadowolony, że, że prezydent nie przekazał tych pieniędzy, bo dzisiaj nie mielibyśmy na swoje zadania. Nie mielibyśmy na zadania, do których prezydent jest zobowiązany, do realizacji których prezydent jest zobowiązany na podstawie ustawy o samorządzie terytorialnym. I wtedy, gdyby nie miał pieniędzy, bo oddał komuś innemu, można by go skarżyć i uważać, że to jest niedobry gospodarz. Także uważam, że postąpił bardzo słusznie.
Tadeusz Kielan, naczelnik Wydziału Infrastruktury Urzędu Miejskiego w Lubinie, był gościem Rozmów Elki. Dziękuję.
Dziękuję.